Cześć, tu z tej strony Gacek, witam w 16. odcinku Zagrajmy w Regnum Polonię pod Romanowem. W poprzednim odcinku zniszczyliśmy Sowietów, ostatecznie już skapitulowali, zrobiliśmy konferencję pokojową i wyzwoliliśmy nasze, zrobiliśmy nasze papety kolonii, to są takie, wiecie, protektoraty, wiecie, o co chodzi, nie? Jak to tam robili tam ci koloniści, bo widzicie, że Hoi robi to, podstawka robi to w uproszczeniu, że niby to wszystko jest region kolonialny, nie? No ale my to zrobiliśmy bardziej tak, jak powinno być. Dobra. A właśnie, przepraszam, muzyczka niech leci. Bombardowania strategiczne i co? I trzeba ten, a nie, mamy za słabe okręty. Ale w sumie niech się już spamią te niszczyciele, dwójeczki, co to jest? Grom class, Gryf class. To jest Dominia, to widzę. Więc weźmiemy to i weźmiemy ten. Jakiś okręt podwodny tylko. Weźmiemy tego. Ma się wystawiać... O, do dywizjonu kontrtorpedowców. Ten się robi miesięcznie jeden i co? A, i ten stali potrzebujemy. A nie, przecież czekaj. Robimy tak. O, i weźmiemy sobie od naszego papeta. No i czekamy. No, co ja mogę powiedzieć? Niestety, teraz czekamy, aż się jeszcze trochę floty zrobi. Badania się też porobią. Dobra, jeden slot idzie teraz na flotę. O, Norwegia do ten dołączyła. Potrzebujemy tak, pancerników. To na pewno. I to super ciężkich. O, i osiągnęliśmy limit PP. A właśnie, to zrobimy ten, składki na polską marynarkę. Robimy. Mamy dużo PP, to wydajemy. Fabryk cywilnych też mamy dużo. Teraz infrastrukturę wszędzie budujemy. To może ktoś, kto ma bonus do infrastruktury. Może nie pan. Może nie książę terroru. Interesy komercyjne, nie. Kwatermistrz. O! Kwiatkowskiego weźmiemy. Żeby się szybciej nam budowały infrastrukturę. Teraz się nam przyda. Teraz on ma sens, nie? Dobra, pelotki zaawansowane. To kolejny slot na marynarkę i teraz na ten, lepsze uboty poproszę. Czyjeś serce.
Tajemnie szlocha. W nocach tęsknię szlocha. Piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Dobra. Robimy wschodnią linię kolejową. Tak, my budujemy gdzieś w Rosji. Jak to zrobimy tą linię wschodnią linię kolejową? Ma jakiś opis? Musimy połączyć resztę kraju. Aha. Trochę jeszcze nam zajmie, 110 dni. Ale w tym czasie się będą okręty wystawiać. I się marynarka będzie badać, no różne rzeczy. No bo sami widzicie, że dosyć intensywnie badamy różne rzeczy. Musimy zrobić to z Wilnem, żeby móc odblokować protektoraty. Co do atakowania tutaj, to tak właściwie to można by coś oddelegować, tak de facto. Tylko nie tak, za szeroko.
Gotów do wymaszerowania! Gotów do wymaszerowania!
Dobra, przerzucimy trochę armii. Dwie armie. Trzy armie tam zostają do wspierania desantu. Ciężkich czołgów to nie ma sensu. O, doktrynę morską też trzeba badać. Inwestujemy dość mocno teraz w marynarkę, no ale trzeba. Nie mieliśmy wcześniej czasu, bo były ważniejsze rzeczy i wojny i tak dalej, no ale jak mamy walczyć z aliantami, to musimy mieć jakąś marynarkę. Sama japońska marynarka nam nie pomoże. Wiesz, ile oni mają okrętów? No, całkiem dużo. <laughs> Rozbudowa morza. Długa lanca. Pierwsza flota powietrzna. Dominacja marynarki. No, to jest ciekawe. Wymiana technologiczna, bo co tam wyście zrobili? Aha, atak no tego już nie, bo nie ma. One U D. Niska nie ma. Wzmocnienie. Silniki rakietowe musi odkryć. Zrobią to i to jeszcze i to jeszcze mają ze dwa cele i im się drzewko skończy de facto. I dalsze tych komunistów. Jak sobie patrzę, nacjonalizacja Zaibatsu. Wsparcie uniwersytetu, wrzut kościół.
Aha, no tak się uwalniają. A, oni tam wojny wypowiadają śmiesznie. O nie, a jak oni do aliantów dołączą, oby nie. W sumie nie mają tej ideologii, to nie powinni. No kurna. To drzewko jest czasami jest trochę za duże. To poproszę. Dlaczego mam decyzję? Czy my już... Wydobycie poproszę. To też zaznaczę, żebym ja to zawsze klikał. Weźmy to jeszcze. Jak mam poparcie partii? No nie jest 100%. No dobra, żeby mi się bo będziemy sobie też pompować poparcie partii. Mamy tyle PP, że możemy wydać. Dobra. Tutaj ten armie się przemieszczają.
Szeregu! Zbiórka!
To tak od razu ustawimy cyk.
Gotów do wymaszerowania!
Cyk. Ustawimy wam plany. Dobra, nie wiem, od Francji bierz. Wywalony mam, od kogo bierzemy. Dobra, fabryka wojskowa, infrastruktura. A czekaj, mamy Gdańsk, właśnie. Wydajność stoczni, bo tu jest co? Wydajność produkcji. Halo, właśnie, Gdańsk trzeba wziąć, ja zapomniałem o tym. Bo nie dość, że jeszcze szybkość rozwoju marynarki plus 35%. O, no panie, jak my teraz tego. Podstawowe chrapy. Dobra, jeden slot musi być na też te baterie. Wieżyczka, bateria pomocnicza, o. Dobra, i kończymy ten, doktrynę powietrzną. To jest co, marsz ten, Marsz Polskich Husarii, tak, już poznaję te piosenki. Wyłączyłem tamtą piosenkę Solidarności, bo to nie te czasy, więc to nie ma trochę sensu jej mieć, dobra. No tu się robi. Dobra, może jednak zostawimy granice Finlandii jak są. Japonii bym... A, zapomniałem oddać Sachalinu. Dobra, w sumie jak i tak nic nie robimy, to przy was to oddam. Patrzcie, klik, zaznacz prowincję, klik, transfer. O, i mamy Sachalin i ten. I oddaliśmy im Sachalin i wyłączamy. No. No i teraz oni mają swoje claimy. Gdzieś wy macie jeszcze claimy? To teraz powinna być też poprawa relacji, że nie mamy claimów, tak? Członek frakcji. Poprawa relacji. Wrogowie klika z Guangxi. Czyli oni dołączyli do aliantów. Rumunia chce odbudować sojusz. Rozsądna propozycja. Jesteśmy... No nie, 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 nie.
Nie, nie jesteśmy zainteresowani. Dlatego, że my Rumunię zaatakujemy, ale to jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz. Dobra, bo tak, co my badamy? Badamy jakieś typy okrętów? Nie badamy typów okrętów, właśnie, więc trzeba badać typy okrętów. To weźmy sobie, o, wczesny ciężki kadłub, proszę. A no tak, bo my już mamy dwa, poziom drugiego. Tylko mamy strasznie mało doświadczenia marynarki. Dobra, ta flota dopłynęła tam?
Gotów!
Wow, ile już się wystawiło. Co, biały po... Co? Podbij szans. Co? Dobra, nie wiem, ten Japończyk coś <laughs> odpierdziela. Okej. Ja chciałem te expa marynarki. Weź się szkole. Włącz... Weź średni. Dobra. No i się szkolą świetnie. I exp się będzie nabijał. Tak, za ćwiczenia. Wieżyczkowa bateria pomocnicza. To weźmy podwójnego zastosowania. Będziemy maksować dane tam. A właśnie, czy możemy dać jakiegoś typa od ten... Aha, młodzież. Właściwie ten już nie jest nam potrzebny. Przyrost doświadczenia marynarki. Desant morski, czas badań piechoty, budowa stoczni. Skuteczność ataku, szybkość, tempo budowy bunkrów. Nie no, to zostawimy go, bo nam na expie marynarki najbardziej zależy teraz. Piękna ta Japonia. A w sumie to powinna podbić i to, bo to jest w naszej frakcji. Mógłbym teoretycznie to wyrzucić. Wyrzucić z frakcji, ale w sumie po co? A jak już jest, to niech jest. O, Wilno ze statutem królewskiego miasta. Rozwinięcie wschodnich terenów królestwa było jednym z pierwszych priorytetów rządu jego królewskiej mości. No, nie do końca. Miastem, które miałoby przewodzić wszystkim na wschodzie, okazało się być Wilno. Istotne miasto, w miarę rozbudowywane i rozwinięte. Stanowość w państwie określiła miasta metropolii, które będą łączyć się z innymi miastami i rozwijać się samodzielnie, wzorując się na króliku doświadczalnym Wilnie. Nasze królewskie miasto. Nie chcę żadnych paktów o nieagresji. Wyrównany stan gospodarczy, o, rozwój głównych miast. Modernizacja rolnictwa i wysiłku edukacyjny. No dobra, zrobimy to. Utrzymanie wydajności produkcji, wzrost, przyrost. No dobra, dobra, weźmy to. I decyzję na ten, na Wilno. Teraz mamy.
A właśnie. Wilno jako królewskie miasto. Aha, tak, no teraz Wilno stało się głównym miastem, PPP. Właśnie, to usunie spór o Wilno. Rozbudowa Leszczyniaków i Wilczej Łapy. Rozbudowa Antokołu i rozszerzenie miasta teren Nowej Wilejki. Starego miasta i budowa wojskowych tras kolejowych na Rosie. Wielka rozbudowa Ostrej Bramy, rozbudowa wielkich fortów na Nowym Świecie. Budowa ogromnych zakładów zbrojeniowych Ksusa i utworzenie projektów Łucznik 2 na Wieruliszkach. I budowa fabryki cywilnej w Ponarach. Dobra, świetnie. No i teraz tu mamy jeszcze forty dwójeczki są. No i trochę PP wydaliśmy. No, widzicie, się zmniejszył bomba kryptologiczna. Urządzenie. Tak, potem jak to, za synergię Imperium to potem, bo ja potem chcę iść w ten. O Jezu, w Świętego Króla. Boże, gdzie to jest? To a, już możemy, nasz król, no. Nasz król o naprawie i tutaj chcę. A potem to. Kwestia sowiecka. Też możemy w sumie zrobić Związek Sybiraków, będziemy mieli duch narodowy kolejny w sumie. Czemu nie, no? Why not? No teraz te okręty będziemy tak szybko badać wszystko. W sumie zanim my to zbadamy, o Jezu, trochę minie. Dobra, musimy na samych ubotach i niszczycielach to wygrać, więc po prostu zaspamimy. Nasza flota to będzie ten... Ile mamy już okrętów? No, mamy trochę. Niech one wszystkie się ten... Cały czas szkolą, bo my expa marynarki, żeby... No może jakiś pancernik wystawimy, nie wiem. Zobaczymy. Na razie jeszcze coś tam zawartość jest w tym modzie. Większość już była, ale no też... Bo skoro klika z Konsin dołączyła, to ci i ci też nie dołączą. I ci też tym bardziej nie dołączą. Dobra, bateria. Desant nie, ale byśmy to oddzielne instalacje gaśnicze. Dobra, zrobiliśmy ten kadłub. Wyrównany stan zrobiony. Aha, my możemy tylko super ciężki. Dobra, to weź ten super ciężki teraz badaj. Czyli nie ma dwóch. Jest ciężki kar. Dobra, to teraz nasz król poproszę. Też trzy duchy się wywalą. Złoty wiek królestwa dostaniemy. Atak armii, obrona, tempo budowy infrastruktury. O, tempo budowy infrastruktury, no to się akurat przyda. O, rozwój stanu królewskiego Mazowsze. Musimy rozwiązać nasze firmy, zabezpieczyć. Rozbudowa sieci obrony przeciwlotniczej w rejonach wschodniej i zachodniej Warszawy. Rozbudowa zakładów zdrojowych Ursusa w Warszawie. Budowa ogromnych zakładów cywilnych wskazanych na import na zachód Łomianek. I tu jeszcze w Lwowie. Tak, łącznikiem. Ostatni bastion cywilizacji na wschodzie Europy. Dobra, uprzemysłowienie dzielnicy krakowskiej i halickiej. Dwa cywilniaczki, świetnie. I kolejne dwa cywilniaczki za rozbudowę fabryk królewskich na Śródmieściu w dzielnicy Łyczakowskiej. No i wydaliśmy dużo PP.
Jezu, 800 fabryk, ja pierdolę. Fabryki wojskowe z okupacji. A co my okupujemy? A, dobra, bo ja mamy cholera, przepraszam. To daję jedną fabrykę wojskową poza mapą. Nie zapomniałem. Dobra. Tak jak mówię, niech się wystawiają okręty, tu się badania robią. O, wydobycie zaraz walnie, o, najnowsze. W sumie już nie musimy tej stali wydobywać. O, znaczy w sensie brać, nie? Aha, gumę tylko. Dobra, wydobycie zrobione. Dobra, weź rozproszenie przemysłu, bo to też podnosi wydajność stoczni. O, widzicie, plus 10%. O, już możemy te składki... Nie, nie możemy składek na marynarkę, to co my możemy? A rozbudowa kopalni chromu, wolfram i te... A. Nie no, bo co my importujemy? To nie, to nie, tylko guma, wolfram. Guma i wolfram. Dobra, to weźmiemy wolfram na pewno. Gumy tu nie możemy. Weźmy delegalizację tych. No i mamy 100% prawie. I 100%. Tak, Rada Regencyjna i powrót królestwa nam się usunie. Dobra. Wymaksowaliśmy. A, jeszcze to szyfrowanie poproszę. 59%, o Boże. Wolny handel, królewski, obniżka podatków, naród wybrany. <laughs> Nie, ten naród wybrany mnie śmieszy, nie wiem czemu. Dobra, to już nam nie będzie potrzebne. Halo, weź to zwin. Na razie pozwijamy te rzeczy, które nie są nam potrzebne. O, teraz jest dobrze. No. Także się szykujemy na wielką wojnę z aliantami. No, ta Stocznia Gdańska jest OP. To jest naprawdę OP. Bo szybkość rozwoju marynarki jest tak duża, że my po prostu mękniemy po prostu, jeśli chodzi o badania nad marynarką. Pójdziemy to pod pancerniki. To też boostuje inne rzeczy. Akurat pancernik, krążownik, o, niszczyciel. Potem to jest pancernik, krążownik liniowy, o, niszczyciel. To jest okręt podwodny. No i ciśniemy. Tutaj cały czas robimy infrastrukturę, bo czemu nie? Tylko pytanie, my tu mamy kory? Nie, tu mamy regiony kolonialne. To może Xinjiang sobie wypuścimy.
No nie, halo, przecież Szwajcaria miała być neutralna. Czy to jest nasz core? Nie, no to Mongolię też wypuścimy. Wielka Mongolia. Czy to jest nasz core? Nie, Tuwa nie jest naszym corem. No to jak nie jest naszym corem, to Tanu Tuwę sobie wypuścimy. A to jest na przykład nasz core? Tak, to jest nasz core. A tu jest nasz core? Nie, tu jest nasz region kolonialny. O tutaj. Tu są regiony kolonialne, tak? Regiony... Nie, a, czekaj, co? To jest region kolonialny, a to jest core? I to jest dziwne. Dobra. Kolejny ten. A, bo wpływy zewnętrzne, bo nowe papety się pojawiły. Tanu Uriankhai. O, nasz król, świetnie. O naprawie Rzeczpospolitej. PP co prawda... O! Prometeizm. Cukrzycy w rządzie. No, trochę nam się odblokowało, bo posuwało się trochę celów i się, no. Bo niestety nie wszystkie cele narodowe, duchy narodowe widać, bo ich jest za dużo, bo mieści się tylko tyle, ile widzicie na ekranie, a reszta jest jakby no poza po prostu mapą. No, potem to weźmiemy. Ja bym to chciał, żeby to protektoratach królewski, żeby mieli decyzje blokowane. To zrobione. Jugosławia żąda Macedonii. Niepokojący obrót zdarzeń. Ale czekaj, że co, że to teraz oni ogłosili co? Swoim korem, o kurde. Z czego oni to mieli? A, roszczenia wobec Macedonii. No takim się praktycznie... Nie, jeszcze mają coś tam z drzewka. Całkiem długie to drzewko do 43 się ciągnie. A Rumuni dalej mają drzewko? Tak, mają drzewko. Ja bym cofnął im gwarancję.
Żeby móc ich zaatakować jakoś. A mamy co, minusowe relacje, bo im odmówiłem. Odmowa sojuszu. O Jezu. Ej, co już? O Jezu. Nie wiem, no to buduj wszędzie infrastrukturę. Ja nie mam pomysłu, co budować, to zbuduj wszędzie. Halo. Kurna, autostrady będą wszędzie. Na Euro 2012 zdążymy. Tak, ten żart jest zawsze śmieszny. O, chromosomów więcej. Co to jest Engels? Aha, prowincja Engels, świetnie. Dobra, zrobiliśmy to, to teraz ja chcę protektoraty. Na koniec wypuścimy sobie, tak, no może tak nazwę ten odcinek, masa papetów. A do U amerykańskiej też potrzeba? Nie, a tak, protektoraty królewskie, świetnie. Dobra, to tylko 10 dni, to się szybko powinno zrobić. O, już 8, 9 i 10. Pięknie. To my idziemy w reformę edukacji. A tutaj trzeba te papety powypuszczać. O, widzicie? Królestwo Prus. No, małe lagi będą. Związek Niemiecki. Potem im jeszcze oddam parę, znaczy pozwracam kory czy coś. Królestwo Bawarii, bo niestety widzicie, to jest trochę niedopracowane. Królestwo Włoch. Oddzielne instalacje gaśnicze, świetnie. Halo, da... Aha, super. Królestwo Włoch nie działa. Dobra. Czyli tak, na pewno tak. Zwróć terytorium. Czy można jakieś terytorium jeszcze pozwracać? Jugosławii nic nie zwracamy. Grecji też nie. O, to na pewno trzeba wyzwolić. Jak wyzwól. O właśnie, zwróć terytorium Królestwu Bawarii, świetnie. Austria wyzwól. Jeszcze tam był Sar. O właśnie, wyzwól.
Nie no, Istrii nie, ja chcę ten. Republika Słoweńska. Świetnie. Czy my coś tu jeszcze chcemy? Słowacja nie, Czechosłowacja nie. O, Albanię sobie wyzwolimy. I państwo włoskie. O! Zarąbiście. Nie wiem, tu nikt nie ma korów, mamy tylko kolonię. To jest śmieszne. O, i widzicie, i ładnie wyzwolone. Tylko niestety tu nikt nic nie... Znaczy tu mają tylko... No, także dobra, ja potem to tam poprzydzielam i to na tyle by... Czekaj, jakie decyzje jeszcze? Aha, parady wojenne. O Jezu, dobra. To jeszcze na sam koniec odznaczam parady w tych krajach. No, a jeszcze pokażę wam, kto rządzi. Tu rządzi Wiktoria Luiza I. Tu rządzi Wilhelm III, bo Wilhelm II już nie żyje. A tu rządzi Rupert von Bayern. No tu to wiadomo ten... O Jezu. Ten... A nie, myślałem, że ten Emanuel. A tu rządzi... O, jakiś Prince Ferdinand. Ferdinand Plus. Świetnie. Dobrze, także to by było na tyle. Zachęcam do aktywności i pod filmem, pod ostatnim filmem i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!